Dzień dobry kochane, dzień dobry, właściwie dobry wieczór. Dobry wieczór, dobry wieczór, witam wszystkich bardzo serdecznie, witam YouTube, witam Facebook, witam Instagram. Z tej strony Marta Chowańska, Makeup Charm, Twoja osobista wizażystka i jestem ciekawa, kochane, czy mnie dobrze widać, czy mnie dobrze słyszę, słychać, nadaję aż na trzech platformach, więc mam nadzieję, że mój internet to udźwignie. I kochane, witam Was nietypowo w poniedziałek, no i powiedziałabym w power poranku z Makeup Charm, ale to kochane nie jest zdecydowanie power poranek, powiedzmy sobie, że to jest dzisiaj power wieczór z Makeup Charm, piękny wieczór, wieczór inspiracji. Witam Madzie, witam Emilię Osóbkę, witaj kochana, cześć Kama, cześć Anita Świątek, fajnie, że się przywitałaś. Witam Was kochane bardzo, bardzo serdecznie i jak wiecie, każdego dnia od poniedziałku do piątku o godzinie ósmej rano spotykamy się na Power Porankach po to, żeby dzielić się pięknem, inspiracją, motywacją do działania. Każdy dzień to inny temat i dzisiaj, kochany, o ósmej, cóż, spotkania porannego nie było i mamy z tej okazji spotkanie wieczorne. Jestem bardzo ciekawa, co Wy na to, jak Wam się podoba ta godzina, jak Wam się podoba taka pora, jeśli fajnie widzicie się o tej porze na Facebooku, na Instagramie. Cześć Karolina, witam Cię serdecznie, tudzież na YouTubie. No to kochana, to napisz, napisz, napisz. Cześć Marlena, witam serdecznie, Ewelina Bańka, Julia Urban, witam serdecznie, witam Kamę. Cześć kochane, napiszcie, dajcie serduszko, jeśli taka pora Wam odpowiada. W dzisiejszym odcinku, e, kochane, poniedziałkowym odcinek z kufra wizażysty, będziemy mówiły sobie o produktach do kuferka, tudzież do Twojej kosmetyczki. Dzięki za serduszka, dzięki, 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 dzięki. Witam serdecznie, cześć Martyna, cześć moje kochane, widziałam w piątek w naszym cudownym, cudownym kwartalnym wieczorze wyróżnionych, było wspaniale. Cześć Karolina Kowalczyk, witam Was kochane. Ok, cieszę się, że jesteście, słuchajcie, dzisiaj będzie krótko i na temat, ponieważ zaraz po tym spotkaniu pędzę na kolejne spotkanie online. Anita, piszesz, że pora super dla Ciebie. Ok, cieszę się bardzo, cieszę się bardzo, nie wiem, czy to będzie nasz stały repertuar, takie wieczorne spotkanie, bo ja zdecydowanie bardziej wolę nagrywać się dla Was rano, ponieważ wieczorami często prowadzę szkolenia i nie zawsze taka pora wieczorna jest dobra na, na Facebook Live, czy Instagram Live, czy YouTube Live. Słuchajcie, możecie mnie oglądać na trzech platformach, możecie mnie obejrzeć teraz na YouTube, jeśli chcesz zobaczyć naprawdę dobrą jakość, to zajrzyj na YouTube Marta Chowańska, możecie mnie oglądać na Instagramie Marta Chowańska albo na Facebooku Marta Chowańska Makeup Charm. Słuchajcie, właśnie w tych trzech miejscach, to jest niesamowite, słuchajcie, w tych trzech miejscach równocześnie właśnie trwa transmisja. I kochane, w dzisiejszym temacie, w dzisiejszym odcinku, cześć Martynka Janiak, witam Cię serdecznie, witam, cześć Ewunia, dziękuję za kciuki, cześć Ilonka Sobala, witam Karolina Kowalczyk, Karolina Rada, witam Was kochane.
Cześć, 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 kochane, witam Was serdecznie. Także w dzisiejszym odcinku, nie przedłużając, kochane, wybierzemy się na poszukiwania idealnego bronzera, wybierzemy się na poszukiwania idealnego produktu konturującego. Dzisiaj w bonusie nie tylko opowiem Wam o idealnym produkcie, ale dodatkowo pokażę Wam kilka trików i pokażę Wam, jak widzicie, moja buźka, czy to widać, dziewczyny, myślę, że to widać. Moja twarz jest jeszcze niewykonturowana i w dzisiejszym odcinku pokażę Wam właśnie takie szybciutkie triki konturujące. Martyna, dziękuję za, za komplement, jak zwykle olśniewająco wyglądasz, dziewczyny, powiem Wam szczerze, jeszcze przed chwilą tak nie wyglądałam, bo dzisiaj miałam naprawdę taki dzień, no cóż, że musiałam troszeczkę podkręcić swoją urodę, potrzebowałam tego, więc wystarczyło odrobinę czerwonej konturówki, nasz cudowny błyszczyk Iconic Red, który po prostu robi usta jak maliny, do tego lekko wytuszowana rzęsa, oczywiście kolor mocy, czyli czerwień, nasz kolor roku. Tak, Ewunia, pewnie czekałaś na mnie, rano się pojawił właśnie plakat, że jednak spotkanie będzie wieczorem, więc cieszę się, że jesteś teraz. I kochane, i te właśnie kolory, to dodaje mi mocy, to dodaje mi siły, to dodaje mi chęci do działania i to mi pozwala spotkać się z Wami. Także kochane, szukamy idealnego bronzerka, szukamy czegoś, co szybciutko wykonturuje, wyszczupli, wymodeluje nam twarz, ponieważ bardzo wiele z Was, kiedy zgłasza się do mnie na konsultacje makijażowe, czy pisze wiadomości, czy właśnie chce skonsultować ze mną online, to ma bardzo duży problem z doborem idealnego bronzera. Albo boi się używać bronzera i go nie kupuje, bo zawsze trafia w zbyt pomarańczowy kolor, albo taki, który ro- robi plamy, albo nie wie, jak umiejętnie go nałożyć, albo po prostu ma już bronzer, ale nakłada go w taki sposób, że to wygląda źle, wygląda to sztucznie i jest niezadowolona z rezultatów. Jeśli Ty też tak masz, jeśli właśnie masz problem z doborem pudru brązującego, masz problem z konturingiem, to dzisiejsze spotkanie jest dla Ciebie, także jeśli temat Wam się podoba, to koniecznie teraz dajcie dużo serduszek, dajcie teraz dużo, dużo lajków, możecie też napisać komentarz, udostępnij albo udostępnić, bo to będzie oznaczało dla mnie, że to jest temat dla Ciebie ciekawy. Także kochane, czekam na Wasze reakcje, czekam, czy jesteście ciekawe tego właśnie, jak prawidłowo konturować twarz i jaki produkt będzie do tego idealny i czy istnieje taki jeden uniwersalny produkt, z którym można zrobić wszystko. Ok, na Instagramie już widzę serduszka, dzięki, dzięki. Cześć Klaudia, cześć Sylwia Czemplik, cześć Emila. Dziewczyny, dajcie dużo serduszek, żebym widziała, dajcie więcej serduszek, żebym widziała. O super, widzę, że są serduszka, czyli temat bliski Waszemu sercu. Ok, moje drogie, no to w takim wypadku, skoro już wiemy, ok, ok, widzę, że serduszka lecą, bardzo się cieszę, dziękuję. Mm. Ok, jest miliard serduszek, dziękuję, dajcie więcej, dajcie więcej, dajcie, <laughs> dajcie więcej, to jest ekstra, dziewczyny, bardzo dzisiaj potrzebna mi jest Wasza energia, więc dziękuję z całego serca za te serca, naprawdę.
Dziękuję pięknie. Ok, no to teraz, kochane, pora na wybór produktu. I przede wszystkim musimy wziąć pod uwagę kilka rzeczy. Musimy wziąć pod uwagę idealną formułę, czyli czy to ma być konsystencja kremowa, czy może produkt sypki, czy może produkt prasowany. Dziękuję za serduszka. Musimy wziąć pod uwagę kolor, czy będzie bardziej ciepły, czy będzie bardziej chłodny, czy ciemniejszy, czy jaśniejszy, to też ma oczywiście ogromne znaczenie, czy będzie bardziej taki przyszarzały, czy może taki bardziej mm, czysty, chociaż w przypadku brązera to wiemy już raczej, że tutaj w pomarańcze żadne mocne kolory nie pójdziemy. No i musimy jeszcze oczywiście wziąć pod uwagę wykończenie, czy ono będzie bardziej matowe, czy będzie bardziej błyszczące. Cześć Patrycja Perużyńska, witam Cię serdecznie, cześć Sylwia, cześć Aleksandra Krysiak, miło, że się przywitałaś. Cześć dziewczyny, piszcie, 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 zawsze jest mi bardzo miło, jak widzę wasz, Wasze imiona, nazwiska, jak widzę Wasze ikonki, widzę Wasze zdjęcia profilowe, to się pojawia wtedy, kiedy piszecie komentarze, więc piszcie koniecznie. Ania, cieszę się bardzo i nie może się już doczekać. Super dziewczyny. Otóż brązerów na rynku jest multum. Jeśli chodzi o wybór produktów do konturowania twarzy, konturing zresztą tak naprawdę jest, słuchajcie, w historii makijażu już od czasów tak naprawdę początków makijażu, już, już od czasu, od czasów, kiedy zaczęły się pojawiać makijaże do filmów, już Max Factor tworzył tak naprawdę produkty, które miały konturować optycznie twarz, zmieniać jej owal, tylko że ten konturing wtedy wyglądał zupełnie inaczej niż dzisiaj. Natomiast w ostatnich latach przeżywamy taki prawdziwy boom na odrobinki różu. Mało kto słyszał właśnie o bronzerach czy o rozświetlaczach swego czasu, to w kosmetyczkach wszystkich moich klientów jakąś dekadę temu były, słuchajcie, perełki brązujące. Perełki brązujące to był hit i każda pani wyciągała ze swojej kosmetyczki perełki brązujące i wszystkie się tym brązowiły. Która miała perełki brązujące, napiszcie proszę koniecznie w komentarzu. Natomiast w ostatnich latach faktycznie bardzo mocno zaczęłyśmy, kochane, używać takich świadomie właśnie produktów do konturowania, które mają za zadanie nie tylko ocieplić nam karnację, nie tylko troszeczkę zbrązowić twarz, ale też zdecydowanie poprawić jej kształt, poprawić jej owal i sprawić, że na przykład będziemy wyglądały na szczuplejsze, albo że nasze kości jarzmowe będą bardziej podniesione, albo nosek, czy żuchwa, czy broda będą mniejsze, czy na przykład oko bardziej uniesione, skronie, czoło zmniejszone. Tak naprawdę konturingiem można zrobić wszystko. Cieszę się, Ola, że czekałaś i cieszę się, że jesteś teraz. Cześć Sylwia, cześć Agnieszka, dzień dobry Jolu, dobry wieczór. Dzień dobry Agata, cześć Beatka, cześć Diana, witam Was kochane, cześć Sylwia, Sylwia ma wolne, witam Cię kochana serdecznie, miło Cię widzieć. Także moje drogie, dzisiaj chcę Wam opowiedzieć o takim produkcie. Cześć Asiu, cześć Asiu, cześć Joanna Stawirej i cześć Joanna Kubicjus, witam Cię kochana serdecznie. Dokładnie, Ania używała, dokładnie, dokładnie, wiecie o czym mówię, ale dzisiaj, kochane, powiemy sobie o takim produkcie do konturowania, który ma za zadanie właśnie głównie wymodelować nam twarz, wyszczuplić, wyciąć i tak jakby pogłębić te miejsca, które chciałybyśmy właśnie optycznie troszeczkę zmniejszyć. I pamiętajcie zawsze, że produkty, które mają odcień, uwaga, chłodny, czyli raczej idą te, w tę chłodniejszą stronę, dodatkowo są matowe, zawsze będą miały właśnie działanie szczuplające, czyli takie i, i modelujące, tak? Czyli generalnie to, co ciemne, co chłodne i co matowe, właśnie jeszcze ważne, żeby to był kolor ciemniejszy od naszego odcienia skóry, to będzie jakby zmniejszać, będzie pogłębiać, będzie wyszczuplać, a wszystko, co ciepłe, co jasne i co błyszczące, będzie uwypuklać i powiększać. Więc idąc w temat właśnie idealnego pudru brązującego, szukamy koloru, który będzie odpowiednio ciemny, odpowiednio do naszej skóry chłodny i oczywiście będzie to kolor matowy. Cześć Kamila, witam Cię serdecznie, też miałaś perełki w swojej kosmetyczce. Cześć dziewczyny, cześć Instagram, no i oczywiście witam też YouTube. Także kochane, już wiemy, jakiego produktu szukamy i teraz jak już wiesz, ok, to musi być coś w macie, to musi być coś chłodnego i to musi być coś dość ciemnego i wchodzisz sobie do drogerii czy perfumerii, to tak naprawdę możesz zginąć, zginąć w ogromie e, produktów do konturingu. Czy się ze mną zgadzacie? Słuchajcie, bo mamy i kredki, i mamy pasty, i mamy e, produkty w kremie, i mamy oczywiście całą masę produktów prasowanych. I dzisiaj, kochane, pokażę Wam jeden bronzer, jeden bronzer, który jako e, przez lata jako wizażystka, ale też jako kobieta, która po prostu kocha makijaż i każdego dnia nakłada makijaż i celebruje swoje piękno i cieszy się tym, bo to jest coś, co absolutnie uwielbiam. Coś, co po prostu kocham, co polecam każdej wizażystce, polecam każdej kobiecie, żeby miała w kosmetyczce, bo udało mi się, kochane, znaleźć. Cześć Gosieńko, cześć Agnieszka, już popracowane, fajnie, że jesteś. Cześć Madzia, cześć, cześć dziewczyny. I to jest taki produkt, udało mi się znaleźć jeden produkt, zobaczcie, w jednym kolorze, który pasuje naprawdę do każdego. Powiem tak, pasuje do mm, wszystkich Słowianek i tych, które mają jasny odcień skóry, i tych, które mają ciemniejszy odcień skóry. Nie będzie to dobry kolor. Kolor. Cześć Michalina, witam Cię serdecznie. Nie będzie to, kochane, tylko dobry kolor dla osób z bardzo, bardzo, bardzo ciemną karnacją, ale myślę, że większość z nas jedną tą karnację ma jasną do, do średniej, nie mamy tutaj naprawdę ciemnych odcieni skóry. Cześć Wioleta. Także dziewczyny, to jest właśnie bronzer, o którym Wam mówię. Słuchajcie, to jest kolor, który nazywa się Latte. Tak się nazywa ten odcień i ja nie wiem, czy widzicie go na moim palcu. Pokażę Wam na dłoni. Czy to widać? Zobaczcie, zobaczcie sobie, to jest jedno dotknięcie, jedno dotknięcie, więc od razu widzicie, że pigmentacja jest bardzo mocna. I słuchajcie, to jest kolor, który najbardziej zbliżony odcieniem, jeśli miałabyś sobie go wyobrazić na żywo, jest do kawy latte, czyli do kawy z mlekiem, czyli mamy taki chłodny brąz, ale jednak troszkę rozbielony. Nie jest to czarna kawa, tylko to jest kawa z mlekiem i właśnie taki odcień latte. Zobaczcie, jaki piękny.
Gosia pisze, że widać, super. Cześć Wioleta, cześć Marzena Bachor, witam Cię serdecznie. I zobaczcie, właśnie ten odcień, on najlepiej, słuchajcie, modeluje i imituje cień na twarzy, czyli on najlepiej modeluje i imituje na przykład wycięcie pod kością jarzmową. I dziewczyny, właściwie odpowiedziałam już na Wasze pytanie, jaki bronzer będzie najlepszy, bo taki kolor, i słuchajcie, on jest nieprawdopodobny. Ja miałam takie w odcieniach cynamonu, miałam takie w odcieniach terakoty, ja mam hopla na punkcie koloru, dziewczyny, ja bardzo dobrze widzę kolor i poszukiwania idealnego bronzera, słuchajcie, trwały u mnie naprawdę dekadę. I jak zobaczyłam ten, to mówię, tak, to jest to, w końcu ktoś stworzył bronzer, który wygląda mega naturalnie, mega naturalnie, zaraz zobaczycie, ale przy tym daje ogromne możliwości. Czyli właśnie dodaje tej głębi, poza tym dziewczyny jest to formuła mineralna, więc jest to formuła bezpieczna dla skóry, pielęgnująca, która bardzo łatwo się rozciera, pięknie się trzyma, bardzo ładnie się blenduje. I teraz pokażę Wam, kochany, jak go użyć. Dokładniej, Asia pisze, że u niej pięknie opala twarz, ale dziewczyny nie tylko bardzo ładnie, naturalnie opala, ale właśnie świetnie konturuje. I zobaczcie, pokażę Wam taki szybki konturing. Ja nie mam nic na policzkach, absolutnie, tu jest tylko rozświetlacz i odrobinka różu. I od tego miejsca, czyli od chrząstki ucha, będę sobie nakładała bronzerek, ale zobaczcie, nie tutaj nisko, nie w ten sposób, tak jak się to właśnie konturowało kiedyś, tylko bardziej idę w kierunku środka ust, żeby optycznie podnieść i wyszczuplić to miejsce. Mam specjalny pędzel, bo to jest dziewczyny zestaw. Bronzerek, czyli nasz puder plus pędzel, to jest zestaw, bardzo Wam polecam właśnie zamówić sobie w zestawie, żeby mieć od razu odpowiedni aplikator. I zobaczcie, nakładam odrobinkę na pędzelek i teraz przykładam w tym miejscu i zrobię tylko jedną linię, żebyście mogły zobaczyć. Oczywiście to jeszcze nie jest efekt końcowy, dlatego że kochane, ja go zaraz rozetrę, ale zobaczcie od razu, jaka jest różnica. Czy to widać? Dziewczyny, tutaj nic nie nałożyłam. Cześć Madzia Kończak, witam Cię serdecznie. Cześć Paula, witam serdecznie. Cześć Elżbieta. Tu nic nie mam, a tu mam jedno pociągnięcie pędzla. Czy widziałyście to? Zobaczcie. I on momentalnie daje ten efekt wyslimowania, czyli wyszczuplenia buzi. Słuchajcie, pójdźmy dalej. Zrobię sobie żuchwę w jednym miejscu. Zobaczcie. Zróbmy sobie nosek. Słuchajcie, ten pędzel to jest po prostu magiczna różdżka do makijażu. To jest magiczna różdżka do makijażu. Nie musisz umieć się malować, żeby zrobić sobie ten mega efekt. I zrobię sobie skroń, bo ja bardzo lubię konturować się w takich właśnie liniach pionowych, czyli mocno wyciągać. I zobaczcie dziewczyny, dokładnie, Paulina lepiej bym tego nie opisała. Jedno pociągnięcie i kilka kilo mniej. Ja tego jeszcze nawet nie rozblendowałam. Pokażę Wam trochę mocniej, żebyście tu zobaczyły. Zobaczcie. Czyli tu mam twarz po prostu, słuchajcie, wykonturowaną jak Angelina Jolie albo inna <laughs> gwiazda. I to jest tak proste, to jest tak szybkie. Przysięgam Wam, że żadnym innym bronzerem nie zrobisz tego tak łatwo, tak szybko. Oczywiście teraz to rozblenduję.
Prawda? Widać, ale subtelnie. Blenduję sobie do góry. Tutaj sobie zawsze troszeczkę blenduję do szyjki. Słuchajcie, ten bronzer kosztuje tylko pięćdziesiąt pięć złotych, więc jeśli jeszcze go nie masz w swojej kosmetyczce, nie masz swojego doradcy piękna i chciałabyś go sobie zakupić, to oczywiście zapraszam na priv razem z pędzlem, możesz sobie kupić w zestawie razem z pędzlem, żeby używać całości, ale zobaczcie, jaki to jest efekt. Dziewczyny, no to jest nie do, to wygląda, jakbym sobie nałożyła teraz jakieś tutaj filtry wyszczuplające. I czasami mnie pytacie, Marta, naprawdę ten makijaż tak wygląda, naprawdę te produkty tak wyglądają na twarzy, ale to jest właśnie to, dziewczyny. Kolor jest tak zaprojektowany. Zobaczcie, tutaj nie mam nic, a tutaj mam całą buźkę trzema liniami, pięknie wykonturowaną w trzy sekundy i ja jestem tym efektem zachwycona. Chciałam opowiedzieć Wam tak dzisiaj merytorycznie, słuchajcie, tak wiecie, profesjonalnie, <laughs> ale jak ja tego nakładam, to po prostu cieszę się jak mała dziewczynka, bo to jest po prostu takie cudo, które, które, które działa. I teraz Anita, Anita pisze tak, ja coś robię źle, bo krótko mi się utrzymuje. Anita, ja mam na sobie przede wszystkim bazę pod podkład, to jest must have teraz na zimę. Słuchajcie, kiedy naprawdę buźka potrzebuje dodatkowego otulenia taką kołderką, tylko dziewczyny, ja cały czas mówię o produktach mineralnych, to jest też bardzo ważne, tak, czyli taką kołderką z bazy, następnie dziewczyny mam podkład, korektor pod oczy i mam jeszcze dziewczyny oczywiście na sobie puderek mineralny. Dziewczyny, jeśli macie ochotę na te produkty, to zapraszam na priv, tam udzielam wszystkich informacji, dokładnie jaki to będzie kolor, jak używać dla Ciebie. Podpowiadam też, jak konturować, bo Ty możesz mieć zupełnie inny kształt twarzy niż ja. Ja mam, słuchajcie, twarz w kształcie diamentu, nie wiem, czy to widzicie, czyli jest tutaj troszeczkę bardziej rozbudowana skroń, szerokie kości jarzmowe mm, i taka krótsza broda, ale Ty możesz mieć twarz podłużną, albo możesz mieć twarz w kształcie serca, możesz mieć też twarz okrągłą bądź kwadratową, więc Twój konturing może wyglądać nieco inaczej, ale przy zakupie właśnie tego bronzerka ja zawsze, kochane, podpowiadam, jak sobie te produkty nałożyć tak, żeby to u Ciebie wyglądało super naturalnie, bo nie ma, słuchajcie, nic gorszego niż takie konturowanie, które po prostu widać. A to jest efekt, że ja jestem troszeczkę opalona. Pokażę Wam szybciutko z drugiej strony. Zobaczcie, hop. Nie ma za co, kochana. Właśnie zobacz też, czy nie nakładasz za mało produktu, bo to jest też bardzo ważne, żeby jeśli chcesz się ładnie wykonturować, to to tło musi być bardzo dobrze przygotowane, tak? Ta buzia musi być wyrównana i musimy sobie to wszystko pięknie, pięknie przygotować. Zrobimy sobie równo z drugiej strony. No słuchajcie, jak laleczka, jak laleczka. Zobaczcie. I voilà. Także jeśli szukasz idealnego bronzera, który będzie miał świetny kolor, będzie matowy, będzie dodawał głębi i będzie się łatwo nakładał, pokażę Wam jeszcze raz ten kolorek, mam nadzieję, że dobrze, dobrze widać, to zapraszam Cię serdecznie, bo ja znalazłam, znalazłam swój ideał i najbardziej przy tym też go kocham za łatwość nakładania. Dzisiaj Wam pokazałam jedną technikę, o taką, Natomiast można go też nakładać takim dużym, miękkim pędzlem i wtedy sobie ładnie też nim opalić, czyli tak optycznie jakby dodać słoneczka na buzi, tak? Opalić sobie czoło, opalić sobie policzki, troszeczkę szyję, czy nawet dekolt. Cześć Ewelinka Barcicka, witam Cię serdecznie. Cześć Korci, cześć kochany, witam serdecznie Walatkowa, wszystkie dziewczyny na Instagramie, witam, witam, witam. Także kochane, zobaczcie, efekt wygląda w ten sposób. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Napiszcie proszę, jeśli miałybyście jakiekolwiek pytanie. Dziękuję Asi z wzajemnością, dziękuję za Twoje piękne zdjęcie, które dzisiaj dodałaś na naszej grupie Piękniejemy z Makeup Charm, gdzie wszystkie jesteśmy po prostu zjawiskowo piękne. Także kochane, dziękuję, że byłyście ze mną i uwaga, na koniec mam dla Was zabawę, jak co poniedziałek, nie zapomniałam o tym, mam dla Ciebie prezent dla każdej kobiety, która, wśród kobiet, które zostawia tutaj komentarz i dzisiaj zrobimy sobie komentarz latte, czyli tak jak kawa, napisz latte, napisz latte, napisz latte w komentarzu. Cieszę się, Michalina, że Ci się podoba ten efekt, ja też go po prostu uwielbiam. On też jest świetny, wiesz co, do fotografii. Ja bardzo często do makijaży fotograficznych używałam go, żeby mocniej wykonturować policzki, dlatego że wiadomo, że światło studyjne nam zjada bardzo dużo koloru i później wychodzimy takie płaskie. Więc dla wszystkich kobiet, które dzisiaj napiszą latte, napisz latte w komentarzu, latte, latte, latte i moje drogie, udostępnijcie tego live'a, to z przyjemnością wybiorę jedną z Was, która właśnie otrzyma taki piękny, nowiutki bronzer latte ode mnie w prezencie. Także kochane, od, ode mnie dla Ciebie, z mojego domu do Twojego domu poleci taki piękny, piękny bronzerek latte. Jeden, jedną sztukę mam dla Was w prezencie, więc dokładnie tak jak Gosia, tak jak Martyna, dokładnie napiszcie, zostawcie i w przyszły poniedziałek odezwę się do jednej z Was i dam znać, która z Was otrzyma taki piękny, piękny prezent. Z przyjemnością się podzielę, z przyjemnością obdaruję jedną z Was takim cudnym bronzerkiem. Dokładnie, a Martyna pisze, że do tego pędzel jest super, więc macie mm, genialny, genialny zestaw. Dokładnie, czyli klikamy od razu jeszcze udostępnij, udostępnij, udostępnij. Cześć Justyna Bojkowska, dziewczyny, które jesteście na Instagramie, możecie szybciutko wskoczyć na Facebooka, bo tam właśnie trwa zabawa. Dokładnie, Justyna Kurzawa, Kurzawa, dokładnie, Aniu, dokładnie tak dziewczyny, o to chodzi. Bardzo Was zachęcam, bo co tydzień obdarowuję jedną z Was w podziękowaniu za Waszą obecność, za Wasze zaangażowanie. Cześć Małgosia Marchewka, dziękuję za komentarz. Właśnie pięknym, pięknym, luksusowym produktem. A jeśli już dzisiaj, to zapraszam Cię na priv i tam możesz sobie zrobić, kochana, zakupy, możesz dobrać produkty u mnie z gwarancją stuprocentowej satysfakcji i wyglądać piękniej niż kiedykolwiek. Także kochane, dziękuję, że byłyście ze mną dzisiaj w ten nietypowy, bo wieczorny power poranek z Makeup Charm, jeśli można tak powiedzieć. Jutro oczywiście widzimy się o godzinie ósmej, jutro będzie, kochane, świadoma pielęgnacja, a tymczasem ściskam Was, pozdrawiam, całuję i jeśli dzisiaj jeszcze tego nie usłyszałaś, to chcę Ci powiedzieć, że jesteś piękna, jesteś dobra, jesteś mądra, jesteś ważna i masz wszystko, czego potrzebujesz, żeby osiągnąć wszystko, o czym marzysz. Trzymajcie się ciepło, pa pa. Do zobaczenia.
Bardzo serdecznie witamy YouTube.